W tej chwili zademonstruję Państwu, jak działa, jak odpalamy silnik Honda. Zbiornik wyjął na zewnątrz. Jeżeli jest zimny, dopompowujemy pompką trochę paliwa. Wyciągamy ssanie. W tym miejscu się znajduje. No i na poziomie tutaj tej strzałeczka będzie na poziomie przerywanej linii. Próbujemy odpalić. Pamiętajcie też o tym, żeby nie uderzyć podczas odpalania w rumpel małurki, może to troszkę boleć. I staramy się odpalając robić to w taki sposób, a nie w taki. Silnik w tej chwili odpalamy. Chodzi troszkę na ssaniu, około 30 sekund. Potem zmniejszamy ssanie. I zademonstruję teraz zmianę biegów, jak to jest z biegami. W tej chwili jest pozycja 0, bieg do przodu, 0 i bieg do tyłu. Jeszcze raz. 0, bieg do przodu, 0, bieg do tyłu. Gdy chcemy odpalić, gdy chcemy szybko wyłączyć silnik, wystarczy zerwać zrywkę. I bardzo jeszcze ważna sprawa. Jak kończymy pływanie, podnosimy całą kolumnę od dołu, nie za obudowę, ale od dołu, tak żeby śruba nie zahaczyła o brzeg. I w tej chwili pływamy na żagle. Gdy chcemy ponownie silnik opuścić, tutaj podnosimy lekko do góry, to pokrętło, tą wajchę unosimy palcem i opuszczamy pozycję pionową. Pamiętajcie jeszcze raz, ssanie, oczywiście gdy silnik jest już rozgrzany, ssanie jest niepotrzebne, on nam odpali już bez ssania. Zmiana biegów w przód, 0, tył, 0. Możemy też wyłączać poprzez naciśnięcie tego klawisza, nie musimy zrywać.